Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. I dzisiaj w środę Pan Bóg przez swoje słowo uczy nas tego, czym czy w jaki sposób odróżnić nowinkarstwo, czy jakieś takie tworzenie nowej religii, nowej interpretacji Pana Boga od tego, co jest takim powiewem nowości, a które pochodzi od Ducha Świętego. Bo myślę, że to jest dzisiaj bardzo ważny temat i który trzeba troszeczkę poruszyć. Dobra, zapraszam do tego, abyśmy teraz przeczytali Słowo Boże. Pan Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Przyszedłem nie po to, aby je znieść, ale wypełnić. Zapewniam was, dopóki ziemia i niebo będą istnieć, nie zmieni się w prawie ani jedna litera, ani jedna kreska, aż się wszystko spełni. Kto zniesie choćby jedno z najmniejszych przykazań i tak będzie nauczał ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Kto je natomiast wypełni i nauczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Kochani, uwielbiam ten fragment z pierwszej Księgi Królewskiej, o tym, jak prorok Eliasz rozprawia się z kapłanami Baala. Ale jedno zdanie chciałbym tam <clears throat> przytoczyć, które on mówi do Izraelitów. Jeśli uważacie, że Bóg jest Bogiem prawdziwym, to służcie Panu Bogu. A jeżeli uważacie, że Baal jest prawdziwym Bogiem, to służcie Baalowi. Ale nie bądźcie rozchwiani, nie, nie bądźcie rozdarci, nie, nie starajcie się, że tak powiem, skłaniać raz ku jednemu, raz ku drugiemu, bo to jest bez sensu. Słuchajcie, żyjemy w takich czasach, gdzie bardzo często stawiamy na pewną indywidualność, pewną własną interpretację tego, co mówi Pan Bóg, dostosowanie tego wszystkiego, co mówi Pan Bóg, do swoich własnych jakichś potrzeb. I czasem mam takie wrażenie, że my w samym Kościele zaczynamy sobie tworzyć takie pewne małe podgrupki dzielenia, różne szkoły, które, w których, prawda, znajdujemy swoją jakieś, jakieś miejsce formacji i tak dalej. Ale nie to jest złe, bo to jest akurat dobre, bo wspólnoty one w jakiś sposób pozwalają nam rozwijać swoją wiarę. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zaczynamy uważać, że ta nasza droga, którą idziemy, ten nasz sposób funkcjonowania w Kościele, czy patrzenia na Kościół jest najlepszym, a wszyscy inni się mylą.
Jest to duże niebezpieczeństwo i jest to obecne dzisiaj też w Kościele. Natomiast drugim takim niebezpieczeństwem, które pojawia się, to jest taka chęć dokonania pewnych rewolucji, prawda? Że widzę, że ten system dotychczasowy jest skostniały, więc ja postanawiam teraz wziąć się za ten Kościół i dokonać pewnych rewolucji, tak? Żeby wprowadzić tutaj nowość, czy nową jakość, nową modę i że od tej pory, od tego momentu no, zaczyna się, zaczyna się Kościół, tak? Zaczyna się coś nowego. I tutaj jak nam pokazuje rzeczywistość i to doświadczenia, wszyscy ci, którzy próbują w taki sposób postępować, niestety kończą źle. Dlaczego? Dlatego, że nie opierają się na Chrystusie, dlatego, że nie wpatrują się w Chrystusa, dlatego, że zaczynają sobie tworzyć jakieś swoje własne religie, tak? Swoje własne jakieś interpretacje religii i niestety, ale zaczyna się pewne takie zwodzenie drugiego człowieka i taki człowiek jest rozchwiany pomiędzy tym, co ma w kościele, a pomiędzy tym, co przynosi jakaś nowinka, tak? Jakieś nowinkarstwo. Więc tutaj jakby punktem wyjścia zawsze, kochani, ale to zawsze jest wpatrzenie się w Chrystusa, który jest obecny w Kościele. Jasne, możemy dojść do wniosku, że, że Kościół jest y, słaby, tak? Że jest tam mnóstwo grzechów i tak dalej. Ale nie oszukujmy się. Przecież to my stanowimy Kościół. To my jesteśmy w tym Kościele. I jeżeli on jest grzeszny, to dlatego, że my jesteśmy grzesznikami. Jeżeli on jest słaby, to dlatego, że my jesteśmy słabi. Zresztą Chrystus wiedział o tym doskonale, kiedy zakładał Kościół. I On chce, żebyśmy w tym Kościele funkcjonowali, żebyśmy dojrzewali do świętości. A dojrzewać do świętości to nie znaczy, że jak ja przyjmę chrzest, że ja przyjmę Chrystusa, to od razu już jestem święty. Przecież wiemy doskonale, że musimy pracować nad swoimi wadami, nad swoimi upadkami. To się powtarzają, że pomimo naszych chęci, dobrej woli zdarza nam się błądzić, popełniać błędy. I to nie, nie to jest najgorsze, bo, bo to jest, jest, jest faktem. To jest, to jest nasza rzeczywistość ludzka. Ale w tę rzeczywistość ludzką wszedł Chrystus, który pokazuje, słuchajcie, Bóg działa. Jezus nigdy nie był rewolucjonistą. On nie przyszedł wprowadzać czegoś zupełnie nowego i zresztą dzisiaj mówi o tym w swoim słowie, że słuchajcie, jeżeli chcecie znaleźć pewien fundament, stałość, to znajdziecie ją we mnie. Bo ja przyszedłem wypełnić wolę Ojca, która była zapowiadana jeszcze przed wiekami i która się realizuje. Ja nie przyszedłem zmienić prawa, ale ja przyszedłem, żeby to prawo dopełnić, czy wypełnić, tak? Żeby je zrealizować, żeby to, co było zapowiadane, ono się zrealizowało we mnie. A więc nie ma tu czegoś nowego.
Jezus to realizował w sposób nowy, ale w nim to, co stare, to, co jest przeszłością, łączy się z tą, z tą ożywiającą świeżością, bo jest też jakąś odpowiedzią na, na te głębokie potrzeby człowieka. A więc, kochani, jeżeli chcemy znaleźć stałość, jeżeli chcemy znaleźć jakąś jedną ścieżkę, jedną drogę, to znajdziemy ją w Kościele. Znajdziemy ją w wierności Kościołowi. Uwaga, w posłuszeństwie Kościołowi, bo Kościół jest ciałem Chrystusa, a, a Chrystus jest jego głową. Więc jeżeli będziemy tutaj negować posłuszeństwo, jeżeli będziemy próbowali iść własną drogą, to będziemy jak ci prorocy czy kapłani Baala, tak, że wymyślili sobie nową religię, zaczęli służyć jakiemuś swojemu własnemu bóstwu, czy jakiejś wizji swojego własnego Boga i jak widzimy, że to do niczego dobrego ich nie doprowadziło. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zastanowili się nad tym, jak wygląda nasze patrzenie na Kościół, jako na moją własną wspólnotę, że ja w tej wspólnocie mogę znaleźć stałość, konstans, bo tam jest Bóg, który przez wieki realizuje dane obietnice, że one się spełniają. I to Chrystus nam mówi, słuchajcie, chcecie mieć pewność, zobaczcie, było kiedyś zapowiadane, dzisiaj jest realizowane, czyli Bóg jest wierny i Bóg działa właśnie w tej rzeczywistości i przez tę rzeczywistość. I tak naprawdę, kiedy jesteśmy w Kościele, to my też ten, przez ten Kościół do, dorastamy, dojrzewamy do tego, o czym mówiliśmy wczoraj, tak? Do tego, żeby być świadkami, żeby być światłem dla innych, solą dla tego świata. Ale właśnie to, te całe, to całe nasze doświadczenie wiary, ten wzrost naszej wiary, to wzrost świętości, on się dokonuje w Kościele, nie poza nim, nie w jakichś naszych, jakichś tam prywatnych realiach, tak? Ale to, co ja, czym ja się dzisiaj dzielę, to jest tak naprawdę doświadczenie mojego bycia w Kościele, mojego słuchania Pana Boga, który mówi przez Kościół w Kościele. Tak? I to jest jakby ten fundament, to jest, to jest ten matecznik, tak? To jest to, z czego ja wyrastam, z czego wyrasta moja wiara i w którym wyrasta też moja droga do świętości, droga do tego, żeby żyć w jedności z Panem Bogiem. Ale to się dzieje w Kościele, nie poza nim. Nie w jakimś takim własnym, jakimś indywidualnym sposobie czy rozumieniu Pana Boga i, i, i świata i, i ja teraz zaczynam zupełnie jakąś nową ścieżkę. Nie szukajmy nowinek, nie wchódźmy w nowinkarstwo, nie próbujmy iść za tymi, którzy głoszą czy wieszczą nam, że, że oto mają taki rewolucyjny pomysł na to, żeby zacząć nowy kościół, żeby zacząć nową, nowe otwarcie kościoła. Bo to wszystko to jest bzdura, głupota i zwodzenie nieprzyjaciela. Jedyną prawdę, słuszną prawdę znajdziemy w tym Kościele, który trwa, w posłuszeństwie Bogu, który działa w Kościele i przez Kościół.
Bo to Chrystus wymyślił. To nie wymyślił człowiek, to nie wymyślił żaden biskup, żaden papież, żaden ksiądz czy żadna inna osoba. To wymyślił Chrystus, Syn Boży, który chciał właśnie tego Kościoła i chce, żebyśmy my w tym Kościele dojrzewali, żebyśmy o ten Kościół dbali, żebyśmy o ten Kościół się troszczyli, żebyśmy go pielęgnowali przez to, że my sami będziemy stawać się coraz bardziej Bożymi ludźmi. To wszystko, co na dzisiaj chciałem wam powiedzieć, z czym chciałem się z wami podzielić. Więc módlmy się dzisiaj za Kościół, módlmy się za siebie nawzajem, abyśmy stawali się coraz bardziej świadkami Jezusa i, i byli solą dla tego świata, bo przy, przecież o to chodzi naszemu Panu i Zbawicielowi. Dobrego dnia wam życzę. Szczęść Boże.